Szczęść Boże o tej porze. Dzisiaj Pan Jezus wchodzi do świątyni w Jerozolimie. Jakiś czas temu właściwie mieliśmy ten sam fragment i tam wyrzuca sprzedających, mówiąc, że jego dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Co Pan Jezus powinien wyrzucić z twojego życia, z mojego? Dzisiaj o to go poprośmy, tak bardzo konkretnie, nawet jeżeli to będzie bolało. Panie Jezu, proszę Cię, żebyś wszedł do mojego życia i wyrzucił ten grzech, ten problem, z którym jakoś najbardziej się zmagam. To, z czym najbardziej sobie nie radzę. To, co niszczy moje życie, to, co sprawia, że nie jestem w pełni szczęśliwy. Pomóż mi to nazwać, pomóż mi to określić, zobaczyć także, że w tym Twoim wejściu nie ma przemocy, ale że jest jednak miłość, że Ty to robisz z miłości do mnie, żebym był prawdziwie wolny, żebym był naprawdę przy Tobie. Amen. Niech Cię błogosławi, Was wszystkich i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem.